Witam wszystkich, dużo Was pyta, bo nie wie, jak obliczyć sobie akcyzę od samochodu i jak robią to urzędy, więc pokrótce Wam może w przerwie na licytację wytłumaczę mniej więcej, jak to zrobić i czy warto brać opinię rzeczoznawcy na koronnym przykładzie samochodu za sto tysięcy złotych na akcyzę trzy przecinek jeden procent i na akcyzę osiemnaście przecinek sześć procent, a więc tak, bierzemy sobie karteczkę, gdzieś tam pewnie na ekranie Wam to rozpiszesz na ekranie.
Tak.
sto tysięcy złotych, trzy jeden, osiemnaście przecinek sześć procent. Więc tak, mamy sto tysięcy złotych, wezmę sobie tylko kalkulator. A więc tak, musicie pamiętać, że biorąc pod uwagę wartość rynkową samochodu sto tysięcy złotych, to jest mniej więcej dwuletni Ford Edge na przykład. I skąd taką wartość bierze przede wszystkim urząd, yy, celny? To przede wszystkim taką wartość sobie biorą z Eurotaxu, czyli z ich wewnętrznego systemu, ale w większości amerykańskich aut nie ma w tym systemie. W tym wypadku na przykład Camaro. Więc co zrobił urzędnik? Ostatnio go zapytałem, bo miałem, yy, sam byłem załatwić sprawę z Fordem Edge. Zapytałem go, co w takim razie, kiedy pan nie ma w systemie takiego samochodu. No jak to co? Wchodzę na Otomoto, <laughs> biorę sobie średnią cenę auta, no i o tak, pasuje mi taka, nie? Więc jakby no pomijam, nie chcę tego komentować, bo wiadomo, jak to brzmi. Yy, I gość oczywiście wiadomo, że nie jest specjalistą. W każdym razie sto tysięcy złotych to jest cena brutto, czyli od tej ceny trzeba odjąć V A T, czyli podzielić tą kwotę na jeden przecinek dwadzieścia trzy i wychodzi nam już osiemdziesiąt jeden tysięcy trzysta złotych netto w obu przypadkach. I od tego trzeba też odjąć, e, kwotę akcyzy. Tak, dobrze słyszeliście, czyli w tym wypadku podzielić przez zero, jeden, e, minus trzy przecinek jeden procent to będzie podstawą do obliczenia akcyzy. Przy małej, przy niskiej akcyzie będzie siedemdziesiąt tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć złotych, a przy droższym aucie, czyli przy aucie nie droższym, a przy aucie o większej pojemności, to będzie sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych. I dopiero tą kwotę, która nam wyszła, mnożymy razy stawkę akcyzy, czyli w tym wypadku przy aucie z małą, e, kwotą akcyzy wartości stu tysięcy złotych, kwota akcyzy nam wyjdzie dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć złotych, a przy aucie wartym sto tysięcy brutto podstawą do obliczenia jest sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych netto i wtedy nam wyjdzie dwanaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych akcyzy. I pytanie, czy warto robić opinię rzeczoznawcy? Oczywiście, że warto, ponieważ wartość tego samochodu ze stu tysięcy złotych, em, rozbitego ze Stanów możecie śmiało określić, że to będzie około pięćdziesiąt procent wartości takiego samochodu, czyli już obliczacie nie akcyzę od stu tysięcy złotych brutto, tylko od pięćdziesięciu tysięcy złotych, więc śmiało te stawki możecie przedzielić przez pół.
A być może macie bardziej uszkodzony samochód i ta stawka będzie jeszcze niższa, będzie w granicach czterdziestu procent, czterdziestu trzech, czterech, pięciu. Więc przeprowadzam dokładnie te same działania. Czyli mając opinię rzeczoznawcy, który wyceni nam samochód na to, że w stanie uszkodzonym jest warty połowę wartości rynkowej, czyli połowę ze stu tysięcy, czyli pięćdziesiąt tysięcy, płacicie akcyzę sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych, czyli dokładnie przez pół. W przypadku auta e, droższego, e, znaczy w przypadku auta o mniejszej pojemności silnika, no to zamiast dwa tysiące czterysta czterdzieści pięć zapłacicie tysiąc dwieście czterdzieści pięć, biorąc pod uwagę, że średnio wycena rzeczoznawcy to jest około trzysta złotych, to i tak jesteście jakieś dokładnie tysiąc pięćset, jakieś dziewięćset złotych prawie do przodu. Więc nawet w przypadku aut, samochodu, który ma ni-, niższą pojemność niż dwa litry, opłaca się wziąć opinię rzeczoznawcy. Więc jeżeli mieliście tutaj dylemat, no to jak sobie obliczyć tą akcyzę, to możecie sobie założyć, że średnia cena z Otomoto, podzielić to przez pół, jak będziecie brać opinię, podzielić przez jeden dwadzieścia trzy, podzielić w przypadku dwulitrowe powyżej dwóch litrów jeden przecinek jeden osiemdziesiąt sześć i to pomnożyć razy osiemnaście przecinek sześć procent. Jeżeli chcecie jakieś, wiadomo, macie bardziej szczegółowe pytania, no to dzwońcie do nas, numery na dole w opisie lub, lub oczywiście na maila możecie też składać takie zapytania. Dzisiaj dzień życia AutoDiscover, trochę zwariowany, bo tak, ja zlecam cały czas gdzieś tam transporty, spływają te faktury za, za cła, które gdzieś tam staramy się na bieżąco albo Wam wysyłać, albo, że tak powiem, uregulować, tak żeby te auta do Was szybko wypływały. Jednocześnie, no wiadomo, gdzieś tam odpisujemy na maile, przeglądamy Carfaxy tych samochodów, ja wiszę cały czas też na słuchawce, bo dużo, dużo z Was dzwoni, ale jeżeli chcecie, że tak powiem, dzwonić w sprawie licytacji, że auto zaraz idzie, no to mamy tutaj taki telefon do biura, który tam na dole jest też w opisie, się pewnie Wam pojawi, więc wtedy można dzwonić, a Kamil tutaj siedzi na stanowisku i właśnie będzie zaraz licytował, zaraz idzie następny samochód, więc chodź, pięć sekund, no.
Za pięć sekund. pięć i pół licytujemy, także jeszcze mamy duże pole do popisu. Jest duża szansa, że możemy wylicytować go taniej w dniu dzisiejszym.
Tak, jest, wszystkie auta staramy się licytować na żywo, żeby nie wyrobić sztucznego zainteresowania, żeby nie podbijać, żeby wygrać auto właśnie za jak najniższą kwotę dla Was, żeby się udało. Dzięki, Marcin. Proszę. W sam raz, kurwa, timing dobry. Ostatni bid, pięć trzysta. Albo będzie, albo nie. Być albo nie być, tak?
Jeszcze, jeszcze mamy szansę.
Ile jest limitu jeszcze?
Jeszcze dwie stóweczki.
Dwie stóweczki.
Uj, już. Jeszcze ostatni bit.
Aj.
Koniec.
No niestety.
Mm.
Musimy...
On site, a jak widzicie, ktoś dał bida na, na aukcji, bo jeszcze można licytować na I A I, yy, będąc tam, tak naprawdę jak widać, yy, jakiś gość, który się nie wystraszył koronawirusa, poszedł na aukcję i, i podniósł tam, <laughs> podniósł rękę, no szkoda, no.
No, następnym razem.
A. O sto dolarów, ale yy, i to jest tak, bo często, często jeżeli my nawet damy pięć i pół tysiąca tutaj online, to jeżeli ktoś na aukcji będzie na żywo i da te pięć i pół tysiąca, no to ym, często gęsto jemu, jemu auto zostanie sprzedane. Więc no czasem, czasem to tak wygląda, że pójdzie za tą cenę, wy się dziwicie, ale po prostu dokupił go gość, który był na żywo na aukcji, nie? Czasem my też decydujemy, jak wiemy, że auto jest godne za zainteresowania, to czasem dokładamy te sto dolarów. No, klienci nasi wiedzą, że czasami tak robimy, że da, dodajemy te sto dolarów ekstra, nawet czasami to jest taka decyzja ułamek sekundy, no ale większość z Was jest później i tak zadowolona, bo raczej no, jeżeli limit byłby naciągnięty, to pewnie byśmy tego nie robili. Yy, za chwilę będzie pewnie jakaś następna aukcja. No licytujemy średnio, no, no tak naprawdę dość dużo tych licytacji jest dziennie. W poniedziałek było chyba koło ilu, Kamil? Z dwadzieścia? dwadzieścia parę.
No, ja...
stu pięciu licytacji, yy, więc co, codziennie dość dużo tych aut licytujemy. Każde z nich oczywiście jest sprawdzone w Carfaxie, na wszystkich portalach, łącznie z Auto Auctions. Sprawdzamy też historię, czy wcześniej było, że tak powiem, uderzone, czy, yy, czy było licytowane, więc żeby uniknąć jakiejś wpadki, no więc cały czas tego, tego, tego staramy się pilnować. No to co, za chwilę jak będzie druga licytacja, no to coś, coś ponagrywamy.
Nie będziemy liczyć.
Jak przegra ten samochód, to, to tak jak mafia robiła.
A! Nie dziwię się, że czasem tam sto dolarów więcej dołożę czy coś.
Jak są jakieś fajniejsze samochody, to też są emocje.
Mhm.
Szczególnie jak są dla nas, to wtedy już tak.
Florida? A jak dla nas. Staramy się zawsze yy, przeważnie nagrywać też e, ekran licytacji, żeby później nie było niedomówienia, ale czasami się zdarzają też na koparcie takie sytuacje, że się zawiesi po prostu aukcja i nie da się w ogóle kliknąć bida, nie? To są w ogóle ciekawe rzeczy, nie? O.
Wchodzimy do gry. Mocne negocjacje tam panują.
Oj, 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 Jemenu, patrz jak się biją. Poczekaj, poczekaj chwilę, niech się wytłuką.
Georgia jakaś. Może faktycznie to jest dobra taktyka.
Ta.
Jak nie, to długopis czeka.
Dobra.
Jaki tu kopis, nożyczki.
No, nożyczki jeszcze.
Specjalnie zaostrzone były dziś.
No wygląda na to, że powoli gasną.
Mhm.
A do ilu miałeś przy tego?
Do dziewiętnastu tutaj mam zapisane.
No to...
No klikniemy, żeby też nie być tacy tej.
Dobra, poczekaj, poczekaj, no.
No.
No, jeszcze już poszło, Adam.
No nie, dobra. Nie jest nasz. Niestety, dziewiętnaście trzysta, jeszcze się tuką, jeszcze będzie pewnie bonus time. Nie wszystko da się wygrać, niestety. A my chcemy wygrać w dobrej cenie, a nie tak jak ten gość z Jemenu, że przepłaci za Mercedesa. <laughs> Będzie później żałował. Nie starczy mu tam na te yy, bułeczki pita <laughs> na śniadanie.
Z konta brokerskiego.
Uda się wygrać?
Poczekaj.
Zobaczymy.
Napięta sytuacja.
No, dobra.
Z jednym się bijemy krajem, nie? Nie, z dwoma.
No, uda się. To jest dość duży jest bufor, więc...
A do ilu?
Do dwudziestu trzech dwieście. Już się długo zastanawiają. O. Także jest duża szansa.
Pękło, ale miał się otworzyć. Faja jeden. Normalnie.
Kurde, jeszcze tuką. Ostatnio jeszcze dwa dni temu biliśmy Polska na Polska, nie? Cały czas.
Tak. I kto wygrał?
Czy z drugim kluczem mnie posłucha?
Polacy jak zawsze.
No zawsze Polacy wygrywają.
Jaki dziad się
Tutaj bez flagi, ale w sercu bije Polska.
Jebana auto nie współpracuje.
No to już specjalnie podwyższę chyba.
Możesz byś sobie odpuścić, no. No, no.
Czekaj, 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 czekaj.
No nie dwie dychy taki limit, nie? A może jeszcze stówkę dołożę, a może... Bonus time.
Polska.
Proszę, udaje się.
Jest nasz.
Kurwa, nagrywam, a ten...
No, także jeżeli chcecie coś sobie sprowadzić ze Stanów, śmiało możecie wysyłać do nas zapytania na AutoDiscover.
Dobra, dobra, już sobie to pobrałem, okej. No, dzięki, dzięki, na, no, no, dobra, na razie.
Będą linki w opisie, można dzwonić śmiało, także zapraszam.
Ja, za, nie, zaraz wyślę, zaraz napiszę ci znak, dobra?
Adam zaraz wyśle do opisu i będzie wszystko w porządku. Także śmiało zapraszam. Yy, łapki w górę, bo to zachęca do działania. Także jak coś, to ostre licytacje są po prostu. <laughs>
No, jeżeli chcecie kupić z nami samochód z U S A, to śmiało piszcie na autazusa małpa autodiscover. Dzwońcie na numery telefonu, które znajdują się na dole w opisie, a my walczymy, żeby, żeby każdy dzień był lepszy i żeby zażegnać wirusa, a może uda się kupić taniej samochód za tą nieszczęśliwą sytuacją, ale to tak zawsze jest, że niektórzy tracą, niektórzy zyskują, więc to zostawiam własnej ocenie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. No powiedz coś. <laughs>
My, my zawsze zy- zastanawiałem się, bo my zawsze zyskujemy.
Tyle miałeś do powiedzenia na vlogu.
No bo...
<laughs>